Urlop wychowawczy przysługuje pracownikowi, czyli osobie zatrudnionej na podstawie umowy o pracę, na podstawie mianowania, powołania, wyboru oraz spółdzielczej umowy o pracę. Urlop wychowawczy przysługuje pracownikowi, który legitymuje się co najmniej 6-miesięcznym stażem pracy, nie stażem zakładowym, czyli okresem zatrudnienia u danego pracodawcy, tylko w ogóle okresem zatrudnienia, pod warunkiem, że sprawuje osobistą opiekę nad dzieckiem. Urlop wychowawczy udzielany jest nie później niż do zakończenia roku kalendarzowego, w którym dziecko kończy szósty rok życia. Urlop wychowawczy przysługuje w wymiarze do 36 miesięcy i przysługuje łącznie obojgu rodzicom. Ponadto z urlopu wychowawczego w wymiarze do 36 miesięcy mogą skorzystać jednocześnie oboje rodziców. Należy jednak pamiętać, że każdemu z rodziców przysługuje prawo, wyłączne prawo do jednego miesiąca urlopu wychowawczego, którego nie można przenieść na drugiego rodzica, co oznacza, że jeśli na przykład matka dziecka zdecyduje się na skorzystanie z urlopu wychowawczego i chciałaby go wykorzystać w pełnym wymiarze 36 miesięcy, to może go wykorzystać tylko i wyłącznie w wymiarze 35 miesięcy, ponieważ ten jeden miesiąc jest zarezerwowany dla drugiego rodzica. Jeśli z powodu stanu zdrowia potwierdzonego orzeczeniem lekarskim lub orzeczeniem o niepełnosprawności dziecko wymaga sprawowania osobistej opieki pracownika, to niezależnie od prawa do 36 miesięcy urlopu wychowawczego pracownikowi przysługuje dodatkowe 36 miesięcy urlopu wychowawczego, jednak udzielanego nie dłużej niż do zakończenia przez dziecko 18 roku życia. W takim przypadku rodzice dziecka mogą skorzystać aż z 72 miesięcy urlopu wychowawczego.
Co należy zrobić, aby skorzystać z urlopu wychowawczego? Należy złożyć do pracodawcy wniosek o udzielenie tego urlopu w terminie nie krótszym niż 21 dni przed rozpoczęciem korzystania z urlopu wychowawczego. Jeśli wniosek nie zostanie złożony w stosownym terminie i zostanie złożony w terminie krótszym niż 21 dni, to pracodawca udziela tego urlopu w dniu upływu 21 dni od daty złożenia wniosku o udzielenie tego urlopu. Jeśli pracownik złożył do pracodawcy wniosek o udzielenie urlopu wychowawczego, ale następnie zrezygnował z rozpoczęcia tego urlopu, to jak najbardziej może wycofać ten wniosek, jednak w terminie nie późniejszym niż na 7 dni przed planowanym rozpoczęciem urlopu wychowawczego. Urlop wychowawczy udzielany jest maksymalnie w 5 częściach. Liczbę części ustala się w oparciu o liczbę wniosków złożonych przez pracownika. Warto pamiętać, że pracownik, który korzysta z urlopu rodzicielskiego w terminie późniejszym niż bezpośrednio po wykorzystaniu części urlopu rodzicielskiego, najpóźniej do ukończenia roku kalendarzowego, w którym dziecko kończy szósty rok życia, to wykorzystanie urlopu rodzicielskiego w terminie późniejszym powoduje zmniejszenie liczby części urlopu wychowawczego, z którego pracownik mógłby skorzystać. W takim przypadku po prostu będzie mógł skorzystać tylko z 4, a nie z 5 części urlopu wychowawczego.
W sytuacji, w której pracownik rozpoczął korzystanie z urlopu wychowawczego, ale z różnych powodów chce zrezygnować z tego urlopu, może to uczynić w każdym czasie za zgodą pracodawcy, a także po uprzednim zawiadomieniu pracodawcy, jednak w terminie nie krótszym niż 30 dni przed planowanym powrotem do pracy. W czasie urlopu wychowawczego pracownik może podjąć zatrudnienie u pracodawcy udzielającego tego urlopu lub u innego pracodawcy, a także podjąć naukę lub szkolenie pod warunkiem, że nie wyłącza to możliwości osobistego sprawowania opieki nad dzieckiem. Pracownik uprawniony do skorzystania z urlopu wychowawczego, czyli nie ten, który już korzysta z urlopu wychowawczego, ale ten, który jest do niego uprawniony, czyli legitymuje się co najmniej 6-miesięcznym stażem pracy i jest rodzicem lub opiekunem dziecka, może złożyć do pracodawcy wniosek o obniżenie czasu pracy, wymiaru czasu pracy, do wymiaru nie niższego niż połowa pełnego wymiaru czasu pracy w takim czasie, w którym mógłby właśnie z tego urlopu wychowawczego korzystać, ale nie korzysta, jest po prostu do niego uprawniony. Pracownik powinien złożyć do pracodawcy wniosek w tej sprawie w terminie 21 dni przed rozpoczęciem pracy, wykonywania pracy w obniżonym wymiarze. Jeśli pracownik nie zachowa tego terminu, to pracodawca obniża wymiar czasu pracy w terminie upływu, w dniu upływu 21 dni od złożenia stosownego wniosku. Dlaczego w ogóle o tym mówię? No to jest bardzo istotna informacja dla pracownika, ponieważ jest chroniony przed wypowiedzeniem lub rozwiązaniem umowy o pracę od dnia złożenia wniosku o obniżenie wymiaru czasu pracy do czasu Rozpoczęcia pracy w nieobniżonym wymiarze, nie dłużej jednak niż przez okres 12 miesięcy. A zatem w tym okresie pracodawca nie może wypowiedzieć ani rozwiązać umowy o pracę. Chyba że pracownik złoży wniosek o obniżenie wymiaru czasu w terminie dużo wcześniejszym niż na 21 dni przed rozpoczęciem pracy w obniżonym wymiarze. W takim przypadku ta ochrona obowiązuje w terminie 21 dni przed rozpoczęciem wykonywania pracy w obniżonym wymiarze. Ta sama ochrona dotyczy pracownika wnioskującego o udzielenie urlopu wychowawczego. Udzielenie urlopu wychowawczego od dnia złożenia wniosku do zakończenia trwania urlopu wychowawczego. No chyba że, ponownie to powtórzę, chyba że wniosek został złożony do pracodawcy w terminie dużo wcześniejszym, to ochrona ta przysługuje w terminie 21 dni przed rozpoczęciem korzystania w tym przypadku z urlopu wychowawczego. Rozwiązanie umowy o pracę z pracownikiem, który korzysta z urlopu wychowawczego lub wykonuje pracę w obniżonym wymiarze czasu pracy lub też złożył stosowny wniosek do pracodawcy w tej sprawie, jednej z dwóch, rozwiązanie jest możliwe tylko i wyłącznie w przypadku likwidacji lub upadłości pracodawcy lub gdy zachodzą przyczyny uzasadniające rozwiązanie z pracownikiem umowy o pracę w trybie natychmiastowym z winy pracownika. W przypadku, w którym pracodawca złożył pracownikowi wypowiedzenie lub pismo rozwiązujące umowę o pracę, a następnie pracownik złożył szybciutko do pracodawcy wniosek o udzielenie urlopu wychowawczego lub wniosek o obniżenie wymiaru czasu pracy w momencie, gdy jest uprawniony do skorzystania z urlopu wychowawczego, to nie jest chroniony przed wypowiedzeniem lub rozwiązaniem umowy i umowa ta rozwiąże się w terminie wynikającym z zastosowanej przez pracodawcę czynności, czyli na przykład po upływie okresu wypowiedzenia. Takie działanie pracownika w tym przypadku nie uchroni go przed rozwiązaniem umowy o pracę.
Urlop wychowawczy jest rodzajem urlopu bezpłatnego, jednak za pracownika, który korzysta z urlopu wychowawczego, opłacane są składki na ubezpieczenie emerytalne i rentowe, a także składka na ubezpieczenie zdrowotne, które są finansowane w całości z budżetu państwa. Osoba przebywająca na urlopie wychowawczym podlega obowiązkowo ubezpieczeniu emerytalnemu i rentowym, pod warunkiem, że nie ma ustalonego prawa do emerytury lub renty lub innego tytułu rodzącego obowiązek ubezpieczeń społecznych. Ponadto osoba taka podlega ubezpieczeniu zdrowotnemu pod warunkiem, że nie ma innego tytułu rodzącego obowiązek ubezpieczenia zdrowotnego i oczywiście składki te w całości finansowane są z budżetu państwa. Tak jak wspomniałam na początku tego filmu, urlop wychowawczy przysługuje pracownikowi, jednak istnieją uprawnienia podobne do urlopu wychowawczego. Został rozszerzony kręg osób, za które opłacane są składki finansowane z budżetu państwa, które przerwą zatrudnienie, pracę zarobkową w celu sprawowania osobistej opieki nad dzieckiem. Wtedy również za te osoby opłacane są składki na ubezpieczenie emerytalne, rentowe i zdrowotne, finansowane w całości z budżetu państwa. Obowiązkowo ubezpieczeniu emerytalnemu i rentowym przysługuje osoba sprawująca osobistą opiekę nad dzieckiem, która prowadziła działalność gospodarczą przez okres 6 miesięcy poprzedzających to rozpoczęcie sprawowania osobistej opieki nad dzieckiem, która zawiesiła i przestała prowadzić działalność gospodarczą. To samo dotyczy zleceniobiorców, osób zatrudnionych na podstawie umowy zlecenia, umowy agencyjnej, a także innej umowy o świadczenie usług, która przez okres co najmniej 6 miesięcy wykonywała pracę, ale zakończyła jej wykonywanie w celu sprawowania osobistej opieki nad dzieckiem. To samo dotyczy osoby współprowadzącej, a także osób duchownych. Okres sześciomiesięczny uważa się za spełniony, jeśli osoby te przez co najmniej okres 6 miesięcy poprzedzających sprawowanie osobistej opieki nad dzieckiem podlegały obowiązkowo ubezpieczeniu emerytalnemu i rentowym i opłacały składki na te ubezpieczenia. Prawo do finansowania składek z budżetu państwa przysługuje jednemu z rodziców. Jeśli jeden z rodziców jest uprawniony do skorzystania z urlopu wychowawczego i korzysta z tego urlopu, no to składki będą finansowane z budżetu państwa właśnie z tytułu korzystania z urlopu wychowawczego. Mam nadzieję, że przybliżyłam Tobie wszystkie kwestie związane z urlopem wychowawczym i przepisy obowiązujące od 2 stycznia 2016 roku. Oczywiście pamiętaj, możesz się do mnie zwrócić z każdym pytaniem związanym z prawem pracy i ubezpieczeniami społecznymi. Pisz śmiało na adres kadrywpigulce@gmail.com. Możesz również zostawić wiadomość pod filmem na YouTubie. Zachęcam również do odnalezienia mnie na Twitterze, na Facebooku i na Periscope, gdzie możemy spotkać się na żywo. Bardzo Ci dziękuję za Twój czas, za to, że jesteś i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!